Witam Was w kolejnym filmie na moim kanale i słuchajcie, coś nowego zaczynam nagrywać dla Was w poniedziałek. I co mnie skłoniło do tego? Przemeblowanie. Stwierdziłam, że muszę tutaj pozmieniać i chcę łóżko postawić w drugą stronę. Jeszcze nie wiem, czy przy kaloryferze, czy przy drzwiach, bo wydaje mi się, że jak łóżko będzie przestawione w drugą stronę, to będzie więcej miejsca, więc będę testować. Ponadto cieszę się, że jest już po pracy, trwałam ten dzień, bo zawsze w poniedziałki nie chce mi się wstawać i to jest taki najgorszy dzień, rozpoczęcie pracy po fajnym weekendzie, także bardzo się cieszę, że już wróciłam do domku. Zobaczcie, ile ja tutaj zyskałam miejsca. Jeszcze sobie tutaj zrobię u góry na ścianie jakieś ładne obrazki. Bardzo mi się podoba tutaj ten kącik. No i teraz zobaczcie, ile też zyskałam miejsca tutaj pod spodem. Także świetnie. To był naprawdę dobry pomysł.
Mamy sobotni poranek i piękna pogoda jest za oknem, to się rzadko zdarza tutaj w Holandii, w Almelo. Dzisiaj wybieram się znowu na kringloopy w poszukiwaniu jakichś fajnych ubrań, bo stwierdziłam, że chcę dla Was nagrać haul lumpeksowy. Wybiorę się dzisiaj też na zakupy spożywcze, bo planuję dla Was nagrać co jem w ciągu dnia w Holandii. Dajcie znać, czy taki film też Was interesuje. Dzisiaj wybiorę się na zakupy rowerem, bo chcę skorzystać z tej pogody. Dodatkowo nie ma mojego taty, więc i tak bym nie jechała samochodem. A pieszo nie pójdę, bo wiem, że mogę kupić sporo, więc wolę jednak zabrać się z tym wszystkim na rower. Także zapraszam Was na dzisiejszego vloga. Mam nadzieję, że miło spędzicie ze mną dzień. Wróciłam z zakupów i kupiłam bardzo dużo owoców i warzyw, bo stwierdziłam, że najwyższa pora wrócić do zdrowego odżywiania. Tutaj bywało różnie, jeśli chodzi o Holandię. Przez ostatnie dwa tygodnie jadłam owoce i warzywa, ale nie w takich ilościach, jakbym chciała. Kupiłam sobie też proteinowe, czekoladowe napoje, żeby nie wcinać słodkiego, bo ostatnio naprawdę jadłam go tutaj bardzo dużo, ale teraz specjalnie sobie nic nie kupiłam takiego. Zamiast tego kupiłam sporo owoców, mango, banan, śliwki, jabłka. Pytaliście też o to, jak ja ćwiczę. Słuchajcie, ja tutaj ćwiczę sobie raz po raz tak naprawdę. Te dziesięć minut na brzuch czy na pośladki, ale nie zawsze mi się chce. Robię to, gdy mam na to ochotę. Nie chcę być dla siebie zbyt surowa. I to jest moje takie postanowienie noworoczne, żeby nie robić czegoś na siłę, tylko dlatego, że chcę to robić.
I powiem Wam, że uwielbiam moment, w którym zrobię takie większe zakupy i mogę pokombinować, co by tutaj ugotować, poeksperymentować. Także dzisiaj sobie zrobię ryż z kurczakiem, marchewką, z papryką, z cebulą, z czosnkiem. Dodatkowo mam pasatę pomidorową, mam bakłażana, mam cukinię, także zrobię taki pyszny obiad i Wam to wszystko pokażę. Nie mogę się doczekać, bo już się zrobiłam delikatnie głodna. I powiem Wam, że za te wszystkie zakupy zapłaciłam trzydzieści dwa euro, więc wydaje mi się, że na tutejsze zarobki to nie jest dużo. Mam te zakupy na cały tydzień, więc jestem zadowolona. Wcześniej byłam jeszcze w Kringloopie i w Lumpach, więc zrobiłam dla Was tego osobny film i pewnie już jest na kanale, więc mam nadzieję, że Wam się podobał. Robię test. Mamy tutaj ryż, do tego kurczak w przyprawach, wymieniłam Wam je tam w przebitce. Dodatkowo dodałam paprykę, bakłażana, cukinię, cebulę, czosnek, pieczarki, mozzarellę i na górę dodałam jeszcze pomidorki koktajlowe, więc jestem bardzo ciekawa. Aha, i marchewka jeszcze. Warzywa są al dente, czyli tak jak lubię najbardziej. Mmm, ryż basmati, mój ulubiony. Na dworze zrobiło się już ciemno. Zapaliłam sobie już tutaj lampeczki. Właśnie jestem w trakcie oglądania Miłość jest ślepa Brazylia, tak jak Wam wspomniałam w poprzednim filmie. Zostało mi jeszcze parę odcinków, ale oczywiście jak to znowu u mnie bywa po obiedzie, zachciało mi się czegoś słodkiego. I chcę Wam pokazać, w jaki sposób ja sobie romantyzuję życie, weekend, żeby sobie umilić po prostu dzień. Kupiłam sobie dzisiaj tą miseczkę w Kringloopie. Zobaczcie, jak przepięknie to wygląda. Ułożyłam sobie tutaj banana, śliwkę i kiwi. Wyobraźcie sobie, jakby tutaj były truskawki w czekoladzie. No powiedzcie, czy to nie wygląda cudownie. I chciało mi się czekolady, więc moją alternatywą jest Spadł mi widelec, taki proteinowy, czekoladowy napój. Takie jedzonko poprawia mi humor. Bo wiem, że jem zdrowo, a jednocześnie pysznie. Jak coś jest pięknie podane, to dla mnie to już cieszy oczy, a co dopiero jak jeszcze można to jeść.
Wydaje mi się, że się stara, ale nie mogę mu zajrzeć do głowy. Nie chcę, żeby przed ołtarzem spotkała mnie niespodzianka. Co powie przed ołtarzem? Dziś nadarzyła się okazja. W studiu biżuterii można samemu zaprojektować swoje obrączki ślubne.
Zaraz będę szykowała się do spania, ale stwierdziłam, że zrobię sobie jeszcze maseczkę. Robię ją raz w tygodniu. No ja to nazywam maseczką, ale to jest takie bardziej serum, które się nakłada na dziesięć minut. Moja cera teraz jest w takim sobie stanie i stwierdziłam, że tak no dobre rozpoczęcie tygodnia, bo jutro poniedziałek, to jeszcze właśnie w tą niedzielę zrobię sobie trochę spa, powiedzmy. Ja powiem Wam szczerze, nagrywam zawsze w weekendy tutaj. I potem jak nagrywam sobie cały fajny weekend, wiedząc, że jutro poniedziałek, to dopada mnie taki smutek, bo wiem, że jutro muszę wstać o czwartej rano, będę do szesnastej w pracy, będę pewnie po pracy zmęczona, a naprawdę chciałabym dla Was nagrywać jeszcze częściej. Ja i tak nagrywam filmy z wyprzedzeniem, bo ja nagrywam weekendy i Wy dostajecie tak naprawdę każdy weekend tydzień później, jakby w kolejny weekend, więc inaczej nie byłabym w stanie tutaj nagrywać, nie miałabym kiedy tego zmontować, ale i tak jestem zadowolona, bo w ostatnim czasie udawało mi się dodawać dla Was po dwa filmy tygodniowo, więc to jest naprawdę dobry wynik, patrząc na to, że ja pracuję dziesięć godzin. Myślę, że mnie zrozumiecie, że nie jestem w stanie po prostu nagrywać w tygodniu. Nie mam też za bardzo co, bo tak naprawdę po pracy robię obiad, odpoczywam i tyle. Mówiłam Wam o tym, że chciałabym dla Was nagrać co jem w ciągu dnia, a ten film to jest tak naprawdę jedno wielkie co jem w ciągu dnia. Chciałam Wam bardzo podziękować za to, że dotrwaliście do końca tego filmu, że mnie wspieracie, jesteście ze mną. Bardzo to doceniam i to mnie motywuje do nagrywania dla Was większej ilości filmów. Także mam nadzieję, że Wy teraz miło spędzacie weekend i widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Buziaki!